Siemaneczko, dzień dobry moi kochani. Słuchajcie, dzisiaj taka nietypowa sytuacja, całkowity powrót do przyszłości i to w ogóle taki, że ja mam mrówki na rękach z tego względu, że zadzwonił pan do mnie czysto przez przypadek, <laughs> oczywiście jak zawsze, że ma samochód, no można przyznać nieużywany, ponieważ jest tam jakiś znikomy przebieg. Jest to Fiat sto dwadzieścia sześć P, to znaczy maluch. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie ciekawe dla niektórych, pewnie nie, bo, bo, bo wielu z was to nawet jeszcze na świecie nie było, jak się maluchami jeździło i w ogóle jak były te samochody. Ale to tutaj w ogóle nikomu nie, nie, nie umniejszając, po prostu posłuchajcie może o tym samochodzie, bo to naprawdę fajne autko było. To kiedyś, tak jak tam zawsze mówią, że to takie mm, zmotoryzowało cały, cały rynek polski, to w szczególności, i że to było fajne autko, bo to naprawdę było fajne autko. Słuchajcie, ja teraz szybciutko tylko wjadę sobie na tanksztelę. Tanksztela, co to tanksztela, halo? Stacja benzynowa. Słuchajcie, wjadę, zatankuję, bo jadę, muszę jechać po ten samochód dosyć daleko. Eee, jadę w okolicy i w ogóle jakie w ogóle też, czekajcie, bo ja się nie skończę mówić. W ogóle mm, jaka sytuacja, że jadę w miejsce takie, w którym bardzo dużo moim maluchem, którego miałem kiedyś w życiu, przebywałem, mm, urzędowałem w tamtych stronach. Y, to są strony, okolice dyskoteki Energy dwa tysiące. Słuchajcie, no. Ja jestem z Krakowa, więc, więc wszyscy ludzie, którzy są z Krakowa i, i z okolic, myślę, że znają to miejsce, znają tą dyskotekę. Jadę w tamto miejsce, odszukam tego maluszka, będziemy, zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, jakiś taki nowy. Słuchajcie, trudno. Jadę na stację. Słuchajcie, ja mam ten plus tutaj w tym moim wielkim samochodzie, dużym, limuzynowatym, że już wam pokażę, poczekajcie, bo się mi tu gdzieś schowało. Jakżeż to się stało, panie Rabowski, jaki wielki schowek, że ja tutaj normalnie wsadzę, wsadzam rękę po łokieć i nie mogę znaleźć. A, jest. Słuchajcie, ja jadę na stację, ale będę tankował. Samochód ten mi pali dwadzieścia litrów ponad. Czy to jest dużo? Wcale nie jest dużo, bo ja tankuję <laughs> takie coś. Także jeżeli tam od razu napiszecie w komentarzach, Rabowskie jeździ siódemką, jeździ na gazie. Był gaz już tutaj, więc ja go używam. Ja nie zakładałem. Jeżeli było, używam. Jeżeli jest, yy, jeżeli nie widzisz różnicy, to po co przepłacać, co nie? <laughs> To jest stare auto, więc niech se jeździ na gazie. Także wjeżdżam, tankuję i lecimy po autko.
Gdzieś to tutaj już podobno niedaleko. Musimy znaleźć tylko numer domu i odszukać maluszka. Ciekawe, czy jest już wystawiony, czy jeszcze gdzieś schowany w garażu. Jestem, jestem. Już dostałem pełne informacje, gdzie maluszek stoi i jak go znaleźć. Więc tam już troszeczkę coś jest podobno przygotowane i nawet odpalił. Dla naszej tutaj. Słuchajcie, ja wchodzę pierwszy sam. Uwaga, uwaga. Jejku, co będzie? Nie ma nic. Poczekajcie. O, się pojawi. Jaki. Patrzcie, co się stało. Światełko, światełko. O, tu jest jakieś światełko. Proszę bardzo, jest. Jest światełko. Ty, słuchajcie, co się dzieje. Ale super, samochód stoi w garażu murowanym, przewietrzanym. Patrzcie, pierwsze wrażenie. Ojejku. Nawet się boję podejść do przodu. Słuchajcie, kluczyki. Tak, kluczyki przygotowane mamy tutaj. Żeby się nie podrapał lakier, rozumiecie? Patrzcie, oryginalne kluczyki fiatowskie z oryginalnym breloczkiem Fiata. Kompletnie niezniszczonym, jakby wczoraj kupionym. Cicho, zobaczymy przebieg, jaki jest po stanie kluczyka. Kluczyk nowy. Kluczyk nowy. Łap się ostrość. Nowy. Kluczyk nowy. Samochód niejeżdżony. <laughs> Super. Słuchajcie, na pierwszy, pierwszy rzut oka tak to wygląda. Jejku, normalnie aż brakuje języka w buzi, żeby coś powiedzieć. Nowe. Całkiem nowe. Ale to co? Trzeba wyjechać na zewnątrz, zobaczyć go po prostu w świetle dziennym. Jezus, czy ja się tu zmieszczę teraz po tylu latach? Nie wiem, jakoś chyba dziwnie urosłem. Dziwnie to wygląda. Ale słuchajcie, zaraz zobaczycie. Tutaj proszę bardzo, w szybce mam Polar z epoki. Dosłownie Polar ma dwadzieścia cztery lata. Tak, Polar ma dwadzieścia cztery lata. Cały czas jest jako taki eksponat już ze mną. W takim Polarze jeździłem w moim maluchu, więc dzisiaj będzie tu pasła jak ulał. Dobra, no cóż, będziemy tu oglądać w garażu. Malucha nie będziemy oglądać. Wyjeżdżamy na zewnątrz, bo samochód jak na razie mnie zaszokował. Jest wszystko jak nowe. Także czekajcie, spróbuję sobie tutaj usiąść, czy ja się zmieszczę. Oj, <laughs> coś tu się zmieszczę. Dobra, uwaga. Próbujemy odpalać. Podobno już odpalił, jest wszystko w porządku. No i co? Ryk sztosuje jak trzeba. Czekajcie, światełka. Przebieg wozu dziesięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery kilometry. No powiem wam, mało używany. No nic, wyjeżdżamy na zewnątrz, bo co tu będziemy w garażu patrzeć.
Wiemy, czy ja tu się mieszczę. Ojejku. Panie kochany, czy ja się tu mieszczę? Mieszczę się. Czekajcie, trzeba zapiąć jakiś pas. Jak to było, że ja jeździłem tym autem i było dobrze, a teraz jest... Jest... <laughs> Ale jest fajnie, powiem wam. Ja cię kręcę, głowa w suficie. Dwumetrowiec tutaj nie ma szans jeździć. Chociaż nie, nie, da się spokojnie jechać, bo mam kolegę, ma metr dziewięćdziesiąt siedem i jeździ maluchem. Jeździł do, do niedawna całkiem. Raboskie, pierwsze kilometry. Maluch zdech. Ale poczekajcie. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Coś go tam muli troszkę, ale będziemy zaraz sprawdzać. Trzeba go po prostu rozjeździć, słuchajcie. Pierwsze kilometry w samochodziku, powrót do przeszłości. Ile? dwadzieścia trzy lata do tyłu? Jejku. Trochę głośno tutaj jest, <laughs> więc będziemy musieli troszkę głośniej mówić. Ale słuchajcie, patrzcie, jadę samochodem na szerokość całej ulicy. To sobie wyobraźcie, jaka wąska jest ta ulica. Wiecie co? Złego słowa nie można powiedzieć. Te samochody naprawdę były wygodne. Dawniej? No co to, w porównaniu teraz do tych nowych samochodów to nie ma co porównywać. Słuchajcie, jest nawiew, to jest to, co powiedziałem, co miałem u mnie w moim maluchu. To jest już full opcja. Światło przeciwmgłowe z tyłu, tutaj światła, tutaj coś, piękny liczniczek, skórkowa deska rozdzielcza. Słuchajcie, deska rozdzielcza to jest nic innego jak tylko kawałek dermy. Nie ma deski rozdzielczej, to się po prostu odpina na klipsy. Nie ma radia, bo nie było. Ogrzewanie, ja zawsze miałem w moim maluchu problem z ogrzewaniem jakoś, zawsze mi było tam zimno. I słuchajcie, w tym w elegancie już macie to, że nie ma trójkącika, tylko jest cała szyba. I jak ktoś pali papieroski, to sobie nie może <laughs> w trójkąciku czepnąć. Słuchajcie, jedziemy w jedno fajne miejsce, ponieważ jest tutaj obok taki bardzo duży parking i będziemy sobie mogli zobaczyć ten samochód z zewnątrz, jak on wygląda, bo ogólnie ten samochód taki, od razu wam mówię, na pierwszy rzut oka i co pierwsze dotknąłem w tym samochodzie, ten samochód jest po prostu nowy, całkowicie nieużywany. Tutaj nie ma w ogóle ani jednego miejsca, do którego można by się doczepić, że coś jest nie tak, a w ogóle jakie nie tak. Tutaj dywaniki nawet są, patrzę teraz, oryginalne i ten prawy to chyba nigdy nie używany w życiu. Zaraz będziemy to wszystko oglądać, jak dojedziemy na miejsce. Musimy malucha zagrzać, więc nie kręcimy go teraz bardzo wysoko. Nie no, maluch się ogólnie nie kręci, ale <laughs> nie no, jest okej, słuchajcie, tym się da jechać. Naprawdę da się jechać. To nie jest to, że te, te samochody są po prostu jakoś mega strasznie zabytkowe i, i kompletnie nieużyteczne. Po prostu da się tym jechać. Ale teraz w tych czasach troszkę już szkoda takiego malucha używać na co dzień. To jest typowy samochodzik, który używamy tylko i wyłącznie na zloty, spotkania, niedzielne przejażdżki i to nie co niedzielę, tylko raz na jakiś czas i to wszystko schować do, najlepiej do ocieplanego, przewietrzanego, murowanego garażu i macie sprawę załatwioną na lata. Elegant, który nie zgnił. Dobra, zaraz zatrzymujemy się na parkingu i zobaczymy, jak ten samochód wygląda z zewnątrz.
Dobra, moi kochani, jesteśmy na zewnątrz. Kompletny powrót do przeszłości. Powiem wam, że ja jestem mega ucieszony i zadowolony, że mogłem się takim samochodzikiem teraz przejechać, bo to jakaś w ogóle jest super śmieszna historyjka. Taki smerfik malutki, do którego ledwo wsiadłem, ledwo ruszyłem, ale jakoś się udało. Słuchajcie, maluch ten. Ogólnie pomysł jest taki, że ten samochód w ogóle jest do sprzedania. Dlatego też przyjechałem to zobaczyć, bo osobiście chyba ja już takiego samochodu nie kupię, bo ja nie mam co z takim samochodem robić i nie mam gdzie takiego samochodu trzymać. Jego by wypadało w ogóle schować gdzieś do, do, do mieszkania najlepiej, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o, o sprawę techniczną i, i, i to, jak ten elegant wygląda teraz w tych czasach, gdzie, tak jak powiedziałem już kiedyś kilka tam minut wcześniej, że te maluchy, eleganty w szczególności, gniły już w samej fabryce. Ten samochód utrzymał się po prostu w idealnej kondycji. sto procent, jeżeli tu chodzi o lakier, sto procent ten lakier jest oryginalny. Ten samochód nigdy nie był nic, nigdy naprawiany, nigdy nie było nic lakierowane, żadna zaprawka nie została zrobiona. Jedyną rzeczą, którą ja tutaj zauważyłem na samochodzie, zaraz wam pokażę, jest jedna malutka wgnioteczka, bo tak właśnie idę teraz dookoła i razem z wami tutaj próbuję coś sobie znaleźć, jakiś, jakiś minus w tym samochodzie, ale jaki minus, panie? dziesięć tysięcy kilometrów w samochodzie, jaki tu może być minus? No i tak dziesięć tysięcy to jest dużo, bo powinno być zero, prawda? Jakby było zero, to może wtedy byłby bardzo dużo wart. Słuchajcie, pokażę wam. Słuchajcie, jeszcze co się znalazło, co dostałem do tego samochodu. Idziemy to przeglądnąć, bo, no bo to są fajne rzeczy. Może nawet i ważne. Instrukcja obsługi Fiat. E, to, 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 to wiadomo, jak kupujecie nowe auto, to jest. A tu jest jakiś zeszyt, który mnie interesuje. Jakaś karteczka. No tu z dziewczyną, co to za zeszyt? Klasa, a nie klasa, K V V cztery dwa dziewięć sześć. O kurde, chyba to będzie od tego. Czekajcie. Urządzenie sterowania, tablica rozdzielcza Fiat. O Boże, ktoś sobie napisał taką instrukcję. Dobra, spoko, fajnie. Co jest w zeszycie? O kurde, ty, książka serwisowa. Patrzcie, co tu jest. Data, data tankowania, dwudziesty szósty czerwiec dziewięćdziesiąt dziewięć rok, czterysta, stan licznika czterysta siedemdziesiąt kilometrów, ilość wlanego paliwa dwanaście litrów, zużycia jeszcze nie ma. jedenasty sierpień, następna jazda, dziewięćdziesiąt dziewięć rok, tysiąc dwieście kilometrów, ilość przejechanych kilometrów dwieście, ilość wlanego paliwa jedenaście, średnie zużycie pięć i pół, cena jednostkowa za litr paliwa, ty, dwa siedem. Pasuje wam, co się tu dzieje? Patrzcie, co jest. Krok po kroku, dzień za dniem, tydzień za tygodniem, spisany licznik, ile przejechał, ile spalił. Rany boskie, panie kochany. Patrzcie, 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 co się dzieje. sześćdziesiąt, Jezu, sześć tysięcy, co? Do końca, ty, do końca. Dopóki używał pan, używał dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt i przestał pisać w dwa tysiące trzecim roku. I od tego czasu zrobili tym samochodem dziewięćdziesiąt sześć, a tam było sto pięćdziesiąt, Czekajcie, dziewięćset sześćdziesiąt jeden, przepraszam, to jest dziesięć dziewięćset. No tysiąc kilometrów ktoś praktycznie ogarnął ponad. Od dwa tysiące trzeciego roku auto zrobiło tysiąc kilometrów. Paliwo było po cztery piętnaście, najdrożej było po cztery pięćdziesiąt cztery. Ale jaja, ty, co ja tutaj trafiłem? Dobra, super. Same plusy. Do samochodu jako tak do sprzedaży same plusy, <laughs> ale fajnie, super. Wart. Słuchajcie, pokażę wam tą jedną wgnioteczkę, bo właśnie tak teraz obeszliśmy dookoła, nie ma nic. Słuchajcie, to jest tu. Proszę bardzo. Czy będzie widać coś pod światło? Tu w tym miejscu, jak się światło ma załamać. O, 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 proszę, proszę, proszę. Tak, tu w tym miejscu jest taka malutka wgnioteczka. I to jest wszystko, co znalazłem na tym samochodzie. Słuchajcie, opony Dębica Pasio, tak się chyba nazywają, nie? Tersus. O, Dębica Tersus. Boże, jakie opony. No opony są oryginalne, tak? To, to w ogóle tutaj nie podlega żadnej dyskusji. Oponki idealne, oryginalne. Nie no, wiadomo, no wypadałoby takie opony, jeżeli by ktoś chciał używać, wymienić, ale to są opony z epoki, proszę ja was. Więc, znaczy z epoki, no takiej epoki e, lat, końca lat dziewięćdziesiątych, czyli co? Z dwudziestego wieku. Samochód z dwudziestego wieku. Słuchajcie, idziemy zobaczyć jeszcze teraz szybciutko do środka. Newralgiczne punkty oczywiście w maluchu, czyli progi. Ale jakie progi, panie, tu wszystko nowe. Newralgiczne punkty, czyli szyny, gdzie tutaj potrafiły bardzo gnić i fotel potrafił tam gdzieś wyjechać do tyłu, ale tutaj to w ogóle chyba nie ma sensu tego, tego oglądać, bo to jest wszystko nowe. Słuchajcie, śrubki. Żadna śrubka nigdy nie była odkręcana. Wszystkie śrubki są w oryginale. Pomalowane wszystko jeszcze izo-, yy, konserwacją. Fotele w elegantach już były takie nowsze, popatrzcie. Takie fajne. Grube takie już, takie nawet miały jakieś takie boczki. No we wcześniejszych maluchach, szczególnie w liftingach i tych wcześniejszych, gdzie była ta taka czarna Skajo, Skajo tapicerka, no tutaj jest naprawdę ok, bo jest tak przyjemnie, miło. Tapicerki drzewiowe są takie materiałowe. To jest super sprawa, bo, bo czujecie się w tym samochodzie po prostu cieplej. Z tyłu, jakie z tyłu? Z tyłu to tu nigdy nikt nie siedział. Co tu oglądać z tyłu, panie, to wszystko takie nowe. Jejku, pasy nowe, wszystko nowe. Jak tu fajnie pachnie w ogóle w tym samochodzie. Jak, jak ktoś miał do czynienia jeszcze z maluchem, to, to wie, o co chodzi. Jest taki zapach, taki tych wszystkich materiałów tu użytych, ale w ogóle, panie, tapicerka, podsufitka, nigdy nic. Tutaj. Ale co my tu oglądamy, jak tu nigdy nikt nie dotykał? Nawet sama faktura i struktura kierownicy mówi o tym, że, że jest po prostu wszystko nowe fabrycznie w ogóle. Lewarek i tak jak powiedziałem o tej, o tej gumie, tym, tej, tej przed chwilą, słuchajcie, już ostrość, ostrość, proszę, jest ostrość. Patrzcie, tutaj nikt nie siedział. Nigdy się nie wytarło nawet na napisie sto dwadzieścia sześć P, ani na tych perforacjach tej z gumy. Nigdy się nic nie wytarło. Na siedzeniu pasażera nie siedział chyba nigdy nikt. Oczywiście standardowa procedura. Ssanie, proszę ja was, i ogrzewanie. Słuchajcie, no, no tak dawniej w samochodach było, nie było klimatyzacji. Takie rzeczy były i tak się jeździło. I człowiek jeździł zadowolony. I to bardzo zadowolony. Popatrzcie, otwieranie maski z tej strony. Z ostatniego roku też tak było. No to jest niby dziwne, bo zawsze otwieranie maski w maluchach było z tej strony, co nie?
Idziemy zobaczyć do bagażniczka. W bagażniczku jest, ja już zerknąłem wcześniej, <laughs> oponka, proszę was. No, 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 no nowa, no nowa z włoseczkami, jakie to jest wszystko fajne. Jak ktoś lubi motoryzację, lubi takie smaczki, to po prostu bardzo fajna rzecz. Akumulator jest tylko wymieniany raz na jakiś czas, no niestety akumulator nie wytrzymał, był dwadzieścia dwa lata. I co tutaj jest w tym samochodziku, proszę ja was? Alarm Fox. W tamtych czasach było to bardzo popularne. Jak ktoś w ogóle pamięta, to może w komentarzu coś napisać na ten temat. Fox w pewnym momencie, systemy alarmowe w tamtych czasach były jednymi takimi, w Polsce przynajmniej, uchodziły za jedne z najlepszych, w ogóle montowane w każdych samochodach. Normalny zestaw, stały zestaw, apteczka, gaśnica, wykładzina bagażnika, słuchajcie, tu amortyzatorki. Jakie to jest fajne, normalnie powrót do przeszłości, co ja tu oglądam. O! To jest yy, pojemniczek z kluczami. Tam jest klucz w środku, klucz do świecy, śrubokręt. Ciężko mi teraz to będzie otworzyć jedną ręką. Ale o, stałe tematy. Zawsze było identycznie tak samo. Klucz do kół, klucz do świec i śrubokręt przekładany, gdzie tym śrubokrętem wkładaliście jeszcze sobie do tej dziurki i kręciliście sobie świecę. Kto w tych czasach robi coś ze świecami? Dajcie spokój. Zaraz to trzeba będzie poprawić. Teraz, dawniej w takich maluchu ze świecami to trzeba było robić trzy razy w miesiącu. Bez żadnego, słuchajcie, zbiorniczek spryskiwacza. Dla normalnego człowieka to, to w ogóle jakiś szok, jak to jest. Jaki to worek jakiś. No to jest worek i właśnie to jest spryskiwacz w maluchu. Na szczęście w tym już nowym samochodzie jest elektryczny. Dawniej był taki na taką gumową pompeczkę. Poczekajcie. Zamknął się sam. Teraz idziemy zobaczyć drzwi, bo to jest, to jest, to jest. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie to. Słuchajcie to. Normalnie. No żeby w maluchu tak się drzwi zamykały. <laughs> Zawsze trzeba było bardzo mocno czaskać. Szybciutko idziemy zerknąć zaraz do silniczka, bo tu jest cała historia tego samochodu. O tym najwięcej się mówi. Czy to jest fajne, czy to jeździ, ile to ma koni. No koni nie ma zbyt dużo, bo ma dwadzieścia cztery i powinien tyle mieć. Ten ma na pewno, bo jest nieużywany jeszcze. To jest pojemność silnika sześćset pięćdziesiąt. W pierwszych maluchach pojemność była sześćset. I nie było tutaj tych wszystkich drucików, tych wszystkich elektronicznych rzeczy, bo patrzcie, ten samochód już jest taki naprawdę trochę elektroniczny. Tam jest taka, taka cewka elektroniczna, tam są wszystkie te moduły. Normalnie w maluchach czegoś takiego nie było. Był zwykły, normalny aparat zapłonowy. Cewka gdzieś sobie tutaj wisiała z tej strony, taka metalowa, aluminiowa. No i tyle. I maluch sobie pierdział, miał tylko dwa kable, te do świec. Tak praktycznie nic więcej. Pompka paliwa, alternator, to jest właśnie to. Gdzie to, panie? O, osłona jeszcze tam pod... Tam patrzcie, pod spodem osłona pod, pod alternator, żeby to wszystko... No wszystko miało ręce i nogi. Tak samo jak te kapturki na świece też były ważne. Mało kto to miał, ale to ogrzewanie robiło. Ludzie dawniej tego nie wiedzieli. Gaźniczek, tutaj coś poprzerabiać, tutaj filterek jakiś założyć, podstawkę wyższą podłożyć. Oj, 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 ale fajna rzecz. Głowica, gdzieś coś tutaj, rozumiecie, tu splanować, tutaj wydeszek, tu jakaś, jakaś ta strumienica z boku, bardzo fajna. <laughs> Dobra, już nie gadaj o takich głupotach, panie. Ale takie rzeczy się robiło. Jejku, z tego silnika spokojnie można do czterdziestu koni wyciągać tak, żeby Żeby się nic z nim nie działo. Ale to tylko dla tych, którzy by chcieli sobie takim samochodem gdzieś na mieście się pobawić. Ale wydaje mi się, że ten egzemplarz w ogóle do czegoś takiego nie pasuje, bo to jest typowy stricte egzemplarz kolekcjonerski. Chodźcie, zobaczymy sobie jeszcze szybciutko błotniczki. Proszę, gdzie jakaś rdza, jejku, żeby chociaż jeden bąbelek gdzieś był, to byśmy mogli uwierzyć, że to jest po prostu oryginalny maluch. A tutaj jakaś podejrzana sytuacja. Czemu tak się dzieje? Progi jak nowe. Wszystko jak nowe, panie. Skąd pan wziął takie auto? Zobaczymy drzwi dołem. No ale co mamy patrzeć drzwi dołem? Nowe samochody dołem są zgnite, a maluch ma dwadzieścia parę lat. Nie, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć rok, dwadzieścia jeden lat. I on nie, nie jest zgnity. Patrzcie sobie tutaj. Wchodzicie sobie do nowych samochodów, drzwi dołem zgnite, a maluch nie zgnity. Uchylne szyby. Proszę bardzo. Dodatkowe wyposażenie. Ktoś by się uśmiał. No ale to była taka maluchowska klimatyzacja. Ale słuchajcie, dawniej za takie rzeczy się płaciło. To nie jest tak, że to dawali za darmo. Nic nikt nie dał za darmo. Dawno temu jeszcze nie było prawego lusterka. Potem w elegantach już było, bo się przepisy zmieniały. No niestety maluch nigdy nie doczekał się żadnych poduszek powietrznych, żadnych jakichś takich nowoczesnych rzeczy, bo niestety przestali go produkować. O, w eleganciku. O, różnice, słuchajcie, różnice, jakby ktoś nie znał w ogóle, o co chodzi z elegantem. Elegant to jest o, o, ostatni rzut malucha. Różnice są takie, że przetłoczenia, jeżeli chodzi o drzwi, są inne. Tylny błotnik, całkowicie inne przetłoczenie tutaj na tą tylną kratkę. Została znowu zmieniona taką małą, bo dawniej w liftingach były to takie fajne, duże wloty. No, osobiście mi się bardziej podobały. Znaczek z przodu już zrobili ten taki nowoczesny. Tak jak powiedziałem wcześniej, szyba jest w całości. Nie ma tego, tego tutaj takiego trójkącika, co zawsze był w maluchu do palenia papierosów. Jest w całości. No i znaczek z przodu wyjechał taki nowoczesny. Dawniej były po prostu napisy Fiat. Ale czasami ludzie nie mieli nic. No i taka ciekawostka, słuchajcie, maluchy dawniej miały tutaj, powinna być taka guma dookoła, żeby nie wiało do bagażnika, bo jak nie wieje do bagażnika, to w aucie jest, jest, jest cieplej. I kradli w ogóle te kurde, jak nie było tej gumy zabezpieczającej, to kradli w ogóle dawniej lampy, rozumiecie? Jakie, jakie czasy były? Ale wszystko dawniej kradli, przecież jak ktoś założył sobie białe migacze, ja miałem w moim maluchu białe migacze, to też potrafili w nocy przyjść i ukraść, bo, bo chcieli mieć białe migacze. No jeżeli nic nie było na świecie, to kradli wszystko. Hm. Naklejeczka o paliwie. <laughs> Ale w ogóle korek, od, korek wlewu paliwa jest inny w elegancie, więc takie pierdoli ta naklejeczka w ogóle już taka nowoczesna, taka, taka odpatrzona chyba z Poloneza Caro w plusie, czy tam od jakiegoś Lanosa, czy od jakiejś Nexi. No takie rzeczy były, to są takie gadżeciki, które dołożyli do tych samochodów i, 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 i te samochody były takie przez to bardziej nowoczesne. Taka niby naklejeczka, ale przez to samochód był nowoczesny. Migaczyk oczywiście, okrągły, malutki, na błotniczku. Maluszkowy taki. Elegancikowy, też tak się go odkręca. Nie będę tu odkręcał, żeby nie łamać, ale go się tak po prostu odkręca i tam się żaróweczkę wymienia. Dawniej były takie, takie kwadratowo-jajkowate. Jak ktoś siedzi w maluchach, to dokładnie wszystko wie. Poza tym każdy wie, dokładnie wie, że w maluchach gniło pod szybie.
Tutaj na, na szczęście jest jeszcze całkiem zdrowe i gniło pod szybie tylne. Tutaj bardzo często w samochodach. Tutaj jeszcze nie naprawione i nie zgnite. Ogrzewana tylna szyba, panie. Ale bogata wersja. Maluch Town. Tak się nazywały ostatnie rzuty maluchów. No i oczywiście rejestracja K V V. Ostatnie praktycznie czarne tablice. To już taki rarytas, czarnej tablicy już nie będziecie mieli nigdy. O, i wydech spłaszczony taki. Ten mój wydech, który poszedł do śmieci, był taki podobny, ale on był starego, w starym rozwiązaniu, to jest nowe rozwiązanie. Dwie rurki z głowicy wychodzą do jednej, więc to jest całkowicie nowe rozwiązanie. Słuchajcie, maluch ten ogólnie, jeżeli chodzi o stan techniczny, no cóż tu bardziej koloryzować, udało się trafić kompletnie nowy egzemplarz, także nie wy... nigdy nie pomyślałem dwadzieścia lat temu, że jeszcze kiedyś za jakieś właśnie dwadzieścia lat uda mi się przejechać całkowicie nowym maluchem, bo tak jak powiedziałem, uważam, że dziesięć tysięcy kilometrów w takim samochodzie to jest praktycznie auto nowe, bo takie dziesięć tysięcy za, za dwadzieścia lat to się tak po prostu nabija po kilka kilometrów raz w tygodniu i, i się zrobi te dziesięć tysięcy. Także myślę, że na samym początku troszeczkę gdzieś ten samochód był używany gdzieś przez, przez, przez właściciela. Jeździł sobie pewnie raz na jakiś czas gdzieś, po, po czym całkowicie przestał. No i tak jak teraz tu widzicie, maluch stoi do dnia dzisiejszego i czeka chyba na lepsze czasy. Ale tak jak powiedziałem, na tą chwilę jest do sprzedania. Jeżeli by ktoś był zainteresowany, to napiszemy wszystko w opisie filmu i maluch gdzieś na pewno też wyląduje mm, w jakimś ogłoszeniu, żeby można było sobie spokojnie ten samochód e, zobaczyć, przyjechać, oglądnąć. Będzie wszystko podane, jeżeli chodzi o e, jego pełne dane i tutaj, gdzie można go oglądać. Ja w tym momencie nie będę Wam jeszcze dokładnie tego mówił, ponieważ nie jest to jeszcze dokładnie dogadane, ale na sto procent, jeżeli będziecie chcieli sobie zobaczyć ten samochód, wszystkie dane będą w opisie i wszystko będzie tam dokładnie opisane. Także jeżeli podobał Ci się ten filmiczek, łapeczka w górę, subskrypcję. Zapraszam Was do oglądania mojego, moich filmów, mojego kanału i, i proszę ja Was, <laughs> udało mi się wejść do tyłu. Da się jechać maluchem z tyłu. Znaczy, od razu Wam tutaj wyjaśnię, to, że ja tutaj siedzę z tyłu, nawet mam troszeczkę <laughs> miejsca przed nogami, to jest po prostu to, że to, ten fotel jest przesunięty całkowicie do przodu. Ale słuchajcie, da się. Nawet ktoś by mógł troszeczkę tu jeszcze troszeczkę się cofnąć do tyłu i w cztery osoby moglibyśmy gdzieś dojechać. Ale co ja tutaj mam troszeczkę problem, poczekajcie, ja to jakoś odwrócę. To to, że głowa mi się tutaj troszeczkę nie mieści. Muszę taki siedzieć dosyć mocno zgarbiony, a ja wcale nie jestem jakiś bardzo wielki, bo ja mam po prostu metr osiemdziesiąt wzrostu, także dwumetrowiec musiałby chyba bardzo mocno się zgarbić. Także albo najlepiej się obniżyć, o proszę ja was tak, tylko że potrzebujemy wtedy dużo więcej miejsca tutaj z przodu na nogi, albo po prostu siedzieć chyba, <laughs> chyba w ten sposób, no bo no cóż więcej wam powiem. W cztery osoby do kościoła kilometr dojedziemy, ale nigdzie więcej. Znaczy, o, proszę, na imprezę nawet sto kilometrów, z imprezy nawet dwieście, <laughs> nie ma problemu, ale normalnie może być troszeczkę ciężko. Czekajcie.
Patrzcie, co tu się wyrabia. Ile tutaj miejsca za kierowcą, który tutaj prowadzi ogólnie teraz ten wóz. Ale mnie szarpło, panie kochany, ale moc. Jezus Maria, <laughs> aż mi się głowa odbiła, rozumiecie, od tylnego zagłówka, roboskie. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, jak my się napędza, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, czterdzieści na godzinę już mamy, czterdzieści. I cały czas przyspieszamy i to nie jest to, że my mamy czterdzieści, mamy już czterdzieści trzy. Dobra, kochani, koniec tej zabawy. Wracamy schować naszego <laughs> maluszka do garażu, niech sobie stoi i czeka na nowego właściciela. Ale hamulec, panie, szłaś mnie rzuciło. <laughs> Dobra, bawcie się, kochani, papa. Pa.